Żółwie lądowe całorocznie w polskim ogrodzie? To jest Franklin, ja nazywam się Piotrek. Odniosę Franklina do kryjówki i pokażę Wam projekt, nad którym pracowałem przez ostatnie kilka miesięcy, aby móc hodować moje 7 żółwi lądowych całorocznie w ogrodzie. Skąd zamiłowanie do żółwi? Kiedy byłem małym dzieckiem, miałem wiele żółwi wodnoloądowych oraz jednego żółwia greckiego, ale to były czasy, kiedy wiele osób podpowiadało, aby żółwia karmić pomidorem, sałatą i ogórkiem, co później doprowadziło do wielu chorób oraz kiepskiej kondycji moich zwierzaków. Po wielu latach z moją rodziną wybraliśmy się na wakacje do Chorwacji. Na wyspie Pag, na bardzo ruchliwej drodze, zauważyliśmy żółwia i postanowiliśmy go przenieść w bezpieczne miejsce. Wówczas Oliwierek po raz pierwszy miał styczność z żółwiem i ogromnie prosił, abyśmy zabrali żółwia do domu. Wytłumaczyliśmy dziecku, że tak nie wolno robić i obiecaliśmy, że kiedy przeprowadzimy się do nowego domu, to jakiś żółw dołączy do naszej rodziny. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że się tak rozkręcimy i będziemy mieli całą gromadkę żółwi. Zaczęliśmy od zakupu żółwia pustynnego, sulkata, z którym mieliśmy od początku bardzo, bardzo dużo problemów zdrowotnych, ale robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, aby żółwik wyzdrowiał. No i na szczęście nam się udało. Dziś pięknie i zdrowo rośnie i każdego dnia przybiera na wadze. Potem zaczęliśmy adoptować żółwie greckie. Zaczęliśmy od jednego, który nazwaliśmy Pak, ponieważ bardzo nam przypominał żółwia, którego spotkaliśmy w Chorwacji. I tak jakoś wyszło, że adoptowaliśmy kolejne i kolejne i aktualnie mamy 6 żółwi greckich i jednego pustynnego. Skąd w ogóle pomysł do zbudowania całorocznego domu dla żółwi? Na samym początku trzymaliśmy żółwie w domu, a w lecie na wybiegu zewnętrznym. Jednak cały czas przeszkadzało mi to, że na wybiegu bardzo ciężko było obserwować żółwie ze względu na metalową siatkę, a także karmienie, dolewanie wody, sprzątanie stanowiło dość duży problem. Dodatkowo nie podobało mi się także hibernowanie żółwi w lodówce i cały czas szukałem jakiegoś innego, sprytnego rozwiązania. Coraz częściej pojawiały się pomysły, a później marzenia, aby mieć zadaszone miejsce, do którego będzie można wejść i poczuć się jak w Grecji czy w innym kraju, w którym występują właśnie żółwie. Miejsce, które będzie dla nich przede wszystkim bezpieczne, jak najbardziej przypominające naturalne warunki oraz takie, które nie będzie wymagało aż tak dużo mojej ingerencji. Moja rola miałaby się wtedy ograniczać tylko do posprzątania, nakarmienia i ogólnej kontroli żółwi. Zależało mi cały czas na estetyce oraz na takich drobnych detalach, które sprawią, że szklarnia będzie ładna, praktyczna, a także będzie tworzyła spójną całość z naszym klimatycznym ogrodem. Wszystkie konsultacje oraz stworzenie projektu szklarni trwały wiele miesięcy, natomiast zbudowanie jej zajęło około 3 miesiące. Postanowiłem zbudować szklarnię w tym samym miejscu, gdzie w lecie stał wybieg zewnętrzny i szklarnia ma wymiary mniej więcej 3 metry na 2 metry oraz wybieg zewnętrzny około 1,5 metra na 3. Szklarnia stoi na 70-centymetrowym fundamencie oraz jest ocieplona styrodurem.
Podłoże szklarni na głębokości około 50 cm zostało wyłożone żwirkiem oraz siatką zabezpieczającą przed ucieczką żółwi lub wtargnięciem jakiegoś niepożądanego gryzonia. Cała konstrukcja wykonana jest z drewna z kantówek 7x7 oraz pomalowana drewnochronem w kolorze teak. Zadaszenie, okna oraz ściany wykonałem z poliwęglanu wielokomorowego 16 mm. Dom dla żółwi posiada dwa okna z siatkami zabezpieczającymi oraz automatycznymi otwieraczami, a także jedną ścianę ściąganą. Jeżeli przychodzą za duże upały, ścianę możemy zlikwidować, a wtedy zostaje sama siatka zabezpieczająca. Oczywiście wyposażyłem ją również w odpływy rynnowe, które zbierają wodę do deszczówki. Jeśli chodzi o wentylację, mamy jeden wentylator, który wdmuchuje świeże powietrze, jeden, który wyciąga, a także wentylator, który miksuje powietrze w środku szklarni. Nad wybiegami zawiesiłem lampy grzewcze 100-watowe Philipsa w kloszach, tak zwanych kwokach, a także świetlówki UVB T5. Całość elektroniki podłączona jest do sterowników Sonoff, dzięki czemu mam pełną kontrolę nad tym, co dzieje się w szklarni za pomocą aplikacji mobilnej. Mogę zdalnie wyłączyć lub wyłączyć ogrzewanie, lampy oraz wentylację. Za jej pomocą mogę również ustawić, kiedy automatycznie ma się to wszystko uruchamiać. Cała elektryka podłączona jest do skrzynki rozdzielczej, w której znajduje się bezpiecznik różnicowy, także mam nadzieję, że żadnych tutaj przygód nie będziemy mieli i nikogo prąd nie pogłaska, delikatnie mówiąc. Mamy także w środku oświetlenie, kamerę oraz różne gniazdka i przełączniki. Chcąc uzyskać jeszcze bardziej zautomatyzowany dom dla żółwi, wykonałem także nawodnienie, zraszanie, które włącza się zgodnie z ustawionym programem. Nie muszę teraz się martwić o wodę w miskach czy o podlanie roślin, kiedy na przykład wyjeżdżam na kilka dni. Jeśli chodzi o ogrzewanie szklarni, to zajmę się tym dopiero pod koniec lata, ale planuję zamontowanie grzejnika olejowego, farelki, a także jakiegoś wentylatora, który będzie mieszał powietrze w szklarni. Ok, pogadaliśmy trochę o specyfikacji technicznej, a teraz przejdźmy do tego, co jest w środku i jak żyją w szklarni żółwie. Dom wyposażony jest w trzy zagrody. Na pierwszym będzie mieszkać za kilka tygodni żółw pustynny, ale czekamy, aż noce będą troszkę cieplejsze. W kolejnym znajduje się największy nasz grecki żółw, samiec, Franklin, którego mieliście okazję poznać na samym początku filmu. W trzeciej zagrodzie mieszka aż 5 małych greckich żółwi, które póki co całkiem dobrze się dogadują. Oprócz tego z każdej zagrody żółwie mogą wyjść na zewnątrz, na tak zwane wybiegi zewnętrzne, gdzie korzystać mogą oczywiście z naturalnego światła, a także z wkopanych przeze mnie jadalnych roślin. W najbliższym czasie planuję również powiększyć wybiegi zewnętrzne, ale potrzebuję odpocząć kilka dni, bo zwyczajnie w świecie ten projekt mnie troszeczkę wykończył. Wtedy także powstanie taka dodatkowa zewnętrzna zagroda, do której już dzisiaj mamy wykonane specjalne drzwi. Natomiast ta zagroda będzie bez metalowej siatki ochronnej. W tej zagrodzie będziemy wypuszczać żółwia rano, a wieczorem z powrotem zaganiać go do jego głównej bazy, tak aby żaden szczur czy inny drapieżnik nie zaatakował go na przykład w nocy. Na tą chwilę Oliwierek czasami wyprowadzi żółwia na trawnik, otwiera mu te magiczne wrota, no ale to nie jest dobra metoda i na pewno żółw nie jest szczęśliwy, kiedy za nim się chodzi i dodatkowo stresuje.
W jakie rośliny wyposażyliśmy wybiegi dla żółwi? Wewnątrz szklarni mamy sporo roślin śródziemnomorskich, takich jak mirt, rozmaryn, lawenda, juka, palma karłatka, opuncja, drzewka figowe czy aloes. Mamy także bananowce, hibiskusy oraz drzewko oliwne. Na wybiegach zewnętrznych można znaleźć także kosodrzewinę, hosty, darnie z trawą oraz różnego rodzaju chwasty, takie jak babki, mlecze, krwawnik i tak dalej. Wszędzie oczywiście jest stały dostęp do wody oraz świeżo zrywanego pokarmu z pobliskich łąk. Mamy tutaj także wiele kryjówek, miejsc takich bardziej suchych z kamieniami oraz miejsc wilgotnych, lekko przykrytych właśnie roślinami, tak żeby żółwie mogły schować się w razie wielkiego upału. Jeśli chodzi o dokarmianie żółwi, to trzeba zaznaczyć, że w tej roli świetnie sprawdza się nasz Oliwier, który ma coraz większą wiedzę na temat jadalnych roślin dla żółwi. Fajne jest to, że bardzo, ale to bardzo często mogę na nim polegać, a także to, że Oliś po prostu zwyczajnie lubi pomagać przy żółwiach. No i cóż, pod koniec lata będziemy także dość intensywnie myśleć na temat hibernacji. Chcemy, aby żółwie zasnęły pod ziemią jak w naturze i przez całą zimę nie chcemy im przeszkadzać. Będziemy oczywiście sztucznie utrzymywać odpowiednie temperatury, doglądać i w razie czego błyskawicznie reagować. Aby zapewnić żółwiom odpowiednią opiekę weterynaryjną, jestem w stałym kontakcie z panią Katarzyną Wilk, specjalistką od gadów, której siedziba znajduje się w Bytomiu. Serdecznie polecam. A teraz czarna strona projektu, czyli podsumowanie kosztów związanych z budową szklarni. Całość wyszła około 10 tysięcy złotych, z czego najwięcej wyniosły takie materiały jak drewno, poliwęglan oraz prąd, żarówki i tym podobnym. Przyznam szczerze, zakładałem, że wyjdzie mnie to sporo mniej pieniędzy i przede wszystkim o wiele mniej pracy. Czy warto było? Zdecydowanie tak. Koszty może ogromne, ale wiem, że zrobiłem wszystko, aby naszym żółwiom było po prostu dobrze. Cieszę się również, że mam miejsce, w którym czas na chwilę się zatrzymuje. Można obserwować żółwie godzinami i to naprawdę się nie nudzi. Dodatkowo nareszcie nie kapie mi deszcz, kiedy chcę coś podziałać przy żółwiach. Poza tym od samego początku szklarnia miała służyć nie tylko żółwiom, ale także niektórym naszym roślinom egzotycznym, które będziemy mogli chować przed nadchodzącymi mrozami. Wszystkim zdecydowanie polecam wykonanie takiego domku, ale uwaga, przygotujcie bardzo dużo wolnego czasu i kogoś do pomocy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, ja bardzo chętnie pomogę. Zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia!